Wiecie, co jest najgorsze w świętach? Nie żadne Keviny. Last Christmas. Jest coś o wiele gorszego. Mandarynki! Tak! Te zjebane kuzynki pomarańczy, które się niby lepiej je. Tak naprawdę to jest guru cebulactwa wśród owoców. W okresie zimowym ta mandarynkowa zaraza atakuje każdy polski dom. Matka nie zrobi ci kanapki do szkoły. Jebnie ci dwie mandarynki. I opierdol sobie na przerwie. Co dostajesz od babuni na święta? Wór słodyczy i obowiązkowo siatę jebanych mandarynek! W Polsce mandarynki urosły do rangi kultowych tylko dlatego, że normalnego Polaka robaka nie stać na prestiżowe pomarańczki, które są o wiele zdrowsze, bardziej soczyste i nie mają jebanych pestek! Tak, kurwa! Pestki! O, jak się teraz wkurwiłem. Mandarynki to tykające bomby. Wiecie, są jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiesz, co się trafi i myślisz, że jest spoko. Obierasz sobie kulturalnie taką mandarynkę, bierzesz pierwszą cząstkę i już cię chuj strzela, bo widzisz pestkę. Już twój misterny plan wzięcia jej do buzi naraz poszedł w pizdu. Ale wiesz, na jednej pestce się zazwyczaj nie kończy. Te gówna mają czasami po kilka, kilkanaście pestek. Kiedyś trafiłem na taką wyjątkowo kurewską mandarynkę. Wziąłem chusteczkę i zacząłem kłaść na nią pestki. Wiecie, ile ich się zmieściło w jednej mandarynce? 17. 17! 17 jebanych pestek! To jest jakiś skandal! Masoński spisek! Żydowski przekręt! Ktoś musiał się grubo dorobić na sprzedaży tego badziewia. Gdybym tylko wiedział, skąd były te ścierwiska, to poszedłbym do tego sklepu, nabrał tych jebanych 17 pestek i wypluł z prędkością karabinu maszynowego najbliżej ekspedientce. Nie kupujcie mandarynek!